Cześć siemaneczko moi drodzy, z tej strony Malberio i witam was już w kolejnym odcinku, czwartym odcinku bodajże z Shakes and Fidget, moi drodzy. Mamy 135 grzyba, 383 monety i co dzisiaj mamy do zrobienia? Oczywiście to co zawsze, karczma. Są to odcinki codziennie, widzowie, codziennie o 15 macie odcineczek, więc łapeczka w górę, subek, jakiś miły komentarz, bardzo zachęcam. Odpowiem, jak ktoś fajnie coś napisze. Moi drodzy, co my tu ciekawego mamy? 421 klepsy, czyli od ostatnich naszych poczynań, czyli wczoraj zużyliśmy, ile mieliśmy? 29 zużyliśmy, bo mieliśmy chyba 450, jak się nie mylę. Smoku, gryfa, gryfosmoka, znaczy mamy na 38 dni jeszcze, więc zajebiście. Moi drodzy, szukam gildii, także mam nadzieję, że ta gildia się w końcu znajdzie, drużyny gildii. Mam nadzieję, że ktoś mnie zaprosi, że z kimś będę mógł sobie razem pograć. Zaczniemy od arenki. Zaczniemy sobie od arenki, mamy siły 300, prawie punktów, szczęścia mamy sporo w sumie i możemy sobie kogoś zaatakować. Zaatakujmy sobie maga. W sumie jako berserk to z magiem powinienem mieć spore chyba szanse, chociaż nie wiem, czy się nie mylę i tak naprawdę mag powinien mnie zjechać tak jak jakiegoś leszczyka, ale nie jestem do końca o tym pewien. Dobra, to zrobiliśmy. Dzisiaj spróbujemy też ubić lochy, spróbujemy ubić poziom 28, czyli szkieleta. Szkieleta mamy do pokonania w lochach. W gildii jesteśmy dalej, no bo tak jak mówię, szukam gildii, tutaj 24% mamy. W sumie mogę, dobra, jeszcze dodam, to będzie 24,2%. Jeżeli dołączę do jakiejś lepszej gildii, no to tutaj nawet mogę za grzyby, widzowie. Nawet za grzyby wam ulepszę troszeczkę to bardziej, żebyście mnie tylko dodali do jakiejś fajnej gildii, która ma, nie wiem, 100% więcej expa. <coughs> Będę bardzo wdzięczny. Co my tu oczywiście misję robimy sobie pod expa. Jeżeli wypadnie jakiś fajny przedmiot, to czemu by go nie wziąć? Dostaliśmy grzybka, tak jak zawsze z pierwszej misji, ja sobie tylko ściszę trochę shakesy. I lecimy sobie dalej. Mamy jakiś paseczek, siły 21, pancerz trochę spadnie, ale siła oczywiście się przyda. Także nakładamy, mamy już 316 siły. Nie ma tragedii, szczęście nam trochę uciekło, ale to nie ucierpimy na tym za bardzo. Lecimy sobie dalej. Moi drodzy, w ogóle jest, wchodzi takie coś, już odpalam pocztę i wam przeczytam. Ho, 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 oto i nasza świąteczna aktualizacja, czyli nowy legendarny zestaw, nowi wrogowie, podkłady głosowe narratora. O, proszę bardzo. Bossowie i otoczenie, to też ciekawe. Wychodzi w najbliższy piątek, 15 grudnia o godzinie 16. Będzie miał swoją premierę nowy legendarny loch, wspaniałe zimowe widowisko i piernikowa rozruba. Czy będziesz w stanie oprzeć się wszechogarniającej cukrowej gorączce i zdobyć nowy legendarny zestaw? Oczywiście, że tak, widzowie. Ja kompletnie nie wiem, o co tutaj chodzi. Wiem, że będzie ten legendarny dungeon, o tym co wam mówiłem, za jeden dzień, 21 godzin, 47 minut i 0,7 sekund. Tutaj mamy jakieś misje. Ja tych misji nie robię i w komentarzu też możecie napisać, czy te misje warto robić, czy nie warto. Tu mamy jakieś informacje.
Można ukończyć w ciągu jednego dnia. Ech. Codziennie się resetują. Dobra, no mniejsza. Dajcie znać, czy to się opłaca robić, czy nie, bo ja nie wiem co... A, tutaj w sumie exp, exp i parę złota, czyli tak pewnie cały czas tak dostajemy. Uuu, a tutaj mam coś, o co chodzi? Ej, coś mam do odebrania. Dostaliśmy 50 zakręceń szczęśliwych monet, bardzo fajnie. Tutaj to nawet nie wiem, co dostaliśmy. A, 250 parę złota i tu będziemy mogli odnowić sobie jedno piwko, widzowie. Ja pierdzielę. Dobra, lecimy dalej z karczmą i tak patrzymy, patrzymy, co tu ciekawego jest.
Mam dla ciebie ekscytujący.
Bierzemy oczywiście misję pod expa. I tak jak mówiłem, widzowie, odcinki codziennie o 15, więc mam nadzieję, że będziecie oglądać. Ten ostatni odcinek zrobił mało wyświetleń, ale ja i tak się nie poddam, będę walczył o to, żeby ściągnąć was jakoś na swój kanał, żeby coś z wami ciekawego porobić. Za niedługo będzie kolejny prywatny serwer, który zrobi już więcej wyświetleń, to może akurat ktoś z nami zostanie. Nie, bo tu szczęścia to się nie opłaca, dobra. Sporo klepsydr poleciało w ostatnim odcinku, to nie wiem, czy chociaż jedna nam poleciała. A tutaj już tak w miarę poleciało. Dobra, robimy sobie dalej karczmę. 4000 expo to już w miarę leci. Mamy 25 poziom i odblokowaliśmy twierdzę, widzowie. Ja nie wiem, jak ja to twierdzę będę rozbudowywał, jak ja pracuję prawie cały dzień i nie mogę nawet zajrzeć do telefonu prawie, że. No ale w sumie ustawię sobie powiadomienia, to tam na godzinę jak zajrzę, to się chyba nic nie stanie. Zręczność, szczęście to mi nie odpowiada. Tu już mamy miejsce w ogóle na klejnociki. Więc całkiem fajnie, dobra. Inteligencja, wytrzymałość 14, to na pewno nie. Co tu dalej jest? Dobra, bierzemy expa. <coughs> Dusi mnie coś, widzowie,
Miło znów cię widzieć.
w gardle, także mogę czasami kasznąć, za co was przepraszam. Nie będę tego już wyciszał w filmiku, bo to za dużo by zajęło. Mam nadzieję, że seria wam się podoba. Z tego co widzę, no to tak średnio, ale mam nadzieję, że jakoś ją utrzymamy na kanale, bo naprawdę chciałem pograć w tego Shakesa, wbić jakiś w końcu większy poziom. Może jakiś nowy serwer za niedługo wyjdzie. Co miałem wam powiedzieć? Jak wyjdzie ten legendarny loch, będziemy robić streama. Będziemy robić streama z tego lochu. I moi drodzy, myślę, że będzie ciekawy. No wydam parę grzybków na tym streamie, także zapraszam was serdecznie. Myślę, że jak ten serwer wyjdzie od razu, to od razu zrobimy streamka sobie. Dobra, 802 expa. Zajebiście. I została nam ostatnia karczma. Cała do zrobienia. Gramy trochę eko, widzowie. Gramy trochę echo. Wiadomo, karczma musi być zrobiona cała.
Aczkolwiek tych grzybów w lochach się nie będę starał aż tyle wywalać. Maksymalnie 5 walk na odcinek w lochach będziemy dawać. Obrażenia więcej, ale wytrzymałość spadnie. Dobra, ale chyba z obrażeniami to będzie lepiej, jak będę miał broń z lepszymi obrażeniami. Lecimy dalej, może coś ciekawego jeszcze spadnie z tej karczmy. Już mało do końca zostało. Obrażeń więcej, zręczność, dobra. Sobie nałożymy. 4000 expa. 4000 expa. Klepsydra wypadła, więc fajnie. Kurde, no słabsza ta broń jest niestety. Ale i tak weźmiemy, bo misja fajna. To sobie sprzedamy. I już karczmę mamy zrobioną całą, więc zajebiście. 1200 zł mamy. Sprawdźmy sobie w ogóle, co tutaj mamy do kupienia, bo nawet nie patrzyłem. Zbrojownia. Zręczność. No tak średnio bym powiedział. To ciekawie to nie wygląda. Wytrzymałość 29. Dobra, to sobie możemy nałożyć. Siła, szczęście to fajne w sumie jest, ale chyba to, co mamy, to się zbytnio nie różni, więc 7 grzybów na to wydać to na pewno nie wydam. Kupmy sobie te eliksirki, siłę możemy w sumie... O, nie mam eliksira siły, co jest? Nawet nie zauważyłem, dobrze, że kupiłem. Tu coś wypadło, siła, szczęście, za jednego grzybka. No szkoda, że to szczęście, no dobra, kupmy jeszcze to, zobaczymy, co to wypadnie. 10 klepsydr. Kupujemy 10 klepsydr, bo zawsze się przyda. Tutaj już mamy lepszy itemek. Tu mamy wytrzymałość, tu jakiś pierścionek, to możemy sprzedać, to też możemy sprzedać. To na wszelki wypadek mogę jeszcze zostawić. Tu wszystko zrobione, zaraz przejdziemy do lożków, tu się już nam rozbudowuje. Widzowie, szukam gildii, więc jak macie gildię, to naprawdę weźcie, proszę mnie zaproście. To będzie fajnie. No ja bym chciał też grać z widzami, co nie? Jak macie jakąś gildię, to naprawdę z chęcią sobie pogram. Mamy 26 poziom i się tak zastanawiam. Limit na lochy to jest 5 grzybków mamy. Mamy 126, czyli do 121 możemy próbować z tymi lochami. Dobra, to próbujmy. Pierwsza walka za free. Czy tu mamy szansę? Myślę, że jak nasz berserk furię wytoczy parę razy, to będzie dobrze. Myślę, że tu mamy szansę, także próbujemy dalej. Trzy walki tutaj spróbujemy, jedną tam i jak tam wygramy czy coś, to pójdziemy jeszcze raz tutaj. No ta furia to maksymalnie u nas dwa ciosy, tak patrzę, że siada. Coś się zbugowało ewidentnie. HP mamy prawie tyle samo.
Dobra, próbujemy jeszcze raz. No coś jest nie tak. Ewidentnie nasz O, to chodziło. Teraz ładnie poleciał. Pięknie to wyglądało. Dobra, co my tu mamy? Szczęście i pancerz. Dobra, chyba bierzemy to. Zawsze to trochę więcej pancerza. Dodajmy sobie statystyki. Właśnie, a polazłem bić lochy, a sobie w statystyki nie dodałem. To też ciekawie. Dodajmy sobie wytrzymałość, bo wytrzymałość chyba bardziej nam się teraz przyda, tak sobie myślę. Będzie 40 tysięcy? Nie będzie, ale było bardzo blisko. Dobra, lożki. Ohydny gremlin, 34, do tego na pewno nie pokonamy. Możemy sobie jeszcze maga dwa razy spróbować pokonać. Czekajcie, nie wiem, ja na magów w lochach mogę? Tak jakby furię dać? Chyba dobra, już mnie kusi wydać więcej grzybków. Miało być eko, ale... Dobra, pokonaliśmy. Musiałem trochę, widzowie, pokonać, bo no nie mogłem się powstrzymać. Nie mogłem, przyznam szczerze. Tu już mam 40 poziom chłopa. Czyli w następnym odcinku pewnie lożków nie ubijemy. Ale czekajcie, awansuj na 40 poziom. Od 30 poziomu mamy kolejne lożki. Dobra, zobaczymy, jak to będzie wyglądać. Na razie już za dużo grzybków i tak wywaliłem na to. Możemy sobie zakręcić kołem 6 razy. 3 grzybki dostaliśmy, czyli... Aha, dobra, bo jeszcze chyba ze grzybki kręciłem, więc ciekawie. Tutaj dostaliśmy fajny przedmiot, nakładamy sobie. I już biłem 2000, mam 41 tysięcy PZ-a. Możemy sobie na ręce nawet kogoś walnąć, magusia jakiegoś. Tutaj mam fajnego maga do ubicia. Pytanie, czy damy radę. Dobra, krytyk siadł. W miarę, naprawdę fajnie to się udało zrobić. Dobra, moi drodzy, łapeczka w górę, subek, obowiązkowo wciskać mi to i nie dyskutować ze mną. Pozdrawiam was serdecznie i mam nadzieję, że się widzimy na live, który będzie prawdopodobnie za 2 dni, czyli w sobotę. Ja was serdecznie pozdrawiam i do usłyszenia. Elo!